Uwielbiam chodzić do lasu. Jestem dzisiaj w peruwiańskim lesie eukaliptusowym, wysoko w górach, na prawie czterech tysiącach metrów nad poziomem morza. Uwielbiam chodzić do lasu nie tylko dlatego, że jest piękny i dlatego, że daje wytchnienie, ukojenie emocjom, ale dlatego też, że las wspomaga organizm w naturalnej odporności przeciwko nowotworom. To jest y, nie jedno, wiele badań na ten temat przeprowadzonych w Japonii, dlatego że właśnie japońscy naukowcy zobaczyli, że osoby, które często chodzą po lesie, mają silniejszy układ odpornościowy i postanowiono zrobić eksperymenty i tak jak mówię, jest bardzo wiele badań na ten temat. W opisie filmu oczywiście kilka z tych badań podaję. W każdym razie jeden z tych eksperymentów polegał na tym, że zabrano kilka osób na wędrówkę po lesie, a kilka innych osób na wędrówkę po najpiękniejszych, najbardziej ym, emocjonujących atrakcjach turystycznych w Tokio chyba, jeśli dobrze pamiętam, w każdym razie w jakimś japońskim mieście. I przed wyjściem oczywiście obu grupom zmierzono poziom wielu różnych, między innymi hormonów stresu, ale właśnie też zmierzono liczbę naturalnych komórek, znaczy po angielsku one się nazywają natural killer cells. Po polsku to są komórki cytotoksyczne, czyli to są komórki, których głównym zadaniem jest unicestwianie komórek nowotworowych w organizmie. Dlatego, że wszyscy przez cały czas mamy początki różnych nowotworów, dlatego, że to są po prostu komórki, które zamiast rozwijać się prawidłowo, zaczynają się niewłaściwie namnażać. I, i mamy w sobie naturalne mechanizmy, między innymi właśnie te komórki cytotoksyczne, które przez cały czas krążą po organizmie i wyłapują takie właśnie podejrzane komórki, które nie są w pełni zdrowe i je natychmiast unicestwiają. I otóż co się okazało w tym badaniu, że po kilku godzinach wędrówki po lesie ludzie mają o pięćdziesiąt procent więcej tych komórek cytotoksycznych, czyli tych komórek, które zwalczają nowotwory, oraz że ta wielka ilość zapoczątkowana przez spacer w lesie utrzymuje się jeszcze przez miesiąc. Więc są badania, które zalecają na przykład, żeby co najmniej raz w miesiącu pójść do lasu na kilka godzin. Oczywiście to musi być spacer po lesie bez telefonu, bez rozmów z innymi osobami, tylko chodzi o to, w Japonii to się nazywa Shinrin Yoku, czyli kąpiel w lesie. I chodzi o to, żeby wejść do tego lasu i oddychać, i iść spokojnie, o niczym nie myśleć, po prostu puścić wszystko. I efekt takiego dwu-, trzygodzinnego spaceru po lesie trwa przez następne trzydzieści dni. Chodźmy do lasu, bądźmy zdrowi.